W środę czwartego sierpnia odbyła się sesja nadzwyczajna dotycząca dokonania zmian w uchwale budżetowej i zmiany w wieloletniej prognozie finansowej. Jedna z nich dotyczyła między innymi przesunięcia ponad pięciu milionów złotych dla Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji na realizację dodatkowych robót budowlanych na stadionie przy ulicy Struga sześćdziesiąt trzy, czyli dostosowanie stadionu lekkoatletyczno-piłkarskiego i hali sportowo-widowiskowej Radomskiego Centrum Sportu do wymagań przeciwpożarowych. Radni zgodzili się na przesunięcie tych pieniędzy. Hala widowiskowo-sportowa została wykonana w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach. Pozostało jeszcze wykonanie prac pokontrolnych zleconych przez Straż Pożarną i ponowne zgłoszenie jej do odbiorów. Zupełnie inaczej wygląda sytuacja ze stadionem. Jak poinformował Tomasz Chrobot, dyrektor zarządzający Betonok Construction, elementy wzmacniania fundamentów trybuny północnej zostały zakończone w siedemdziesięciu procentach, pozostałe trzydzieści procent jest niewzmocnione ze względu na brak podpisanego aneksu z MOSiR-em.
Trybuna jest powtórnie zmontowana poprawnie, zgodnie z zasadami sztuki i wiedzy budowlanej, z zastosowaniem wszystkich elementów gwarantujących szczelność. Pozostały do zrobienia kilka prac, które wynikają z robót dodatkowych, a są efektem pracy zespołu projektowego, mosirowskiego zespołu projektowego, a wynikającego z konieczności demontażu zbiornika retencyjnego.
Podczas sesji usłyszeliśmy, że na trybunie południowej wykonano badania gruntowe, które potwierdziły konieczność wzmocnienia fundamentów głębokich. Wykonawca poinformował również, że trzeba wymienić grunt na głębokości półtora metra, wykonać demontaż trybuny południowej, podobnie jak miało to miejsce w przypadku trybuny północnej, ponieważ poprzedni wykonawca usytuował dwa budynki na jednych stopach fundamentowych.
Demontaż trybun wynikał z tak zwanych, i to mówię oficjalnie, wadliwego wykonania montażu, a praktycznie niezgodnego z zasadami technicznymi wykonania tego obiektu. Po pierwsze, żadna trybuna i żaden element nie był ułożony prawidłowo na podkładkach neoprenowych i Państwo to, będąc na obiekcie, zapraszam Państwa jeszcze raz, proszę zobaczyć na trybunie południowej, wszystkie podkładki neoprenowe wypadły z, spod płyt stadionowych, tworząc po prostu no, no, obiekt konstrukcyjny niepełnowartościowy, a praktycznie niemożliwy do użytkowania. Dlatego uszczelnienie tego obiektu i położenie płyt stadionowych w sposób prawidłowy wymaga jego demontażu, bo nie da się tego zrobić inaczej.
Radni chcieli wiedzieć, ile pieniędzy trzeba będzie dołożyć do tych prac i demontażu trybuny. Niestety nikt nie umiał oszacować kosztów. Usłyszeliśmy jedynie, że będzie to kwota niższa niż była na trybunie północnej. Nie poinformowano też, o ile w związku z dodatkowymi pracami opóźni się odbiór stadionu. Na ten moment obowiązuje termin wynikający z aneksu, czyli koniec grudnia. Do tej pory koszt budowy Radomskiego Centrum Sportu wyniósł sto pięćdziesiąt dziewięć milionów osiemset siedemdziesiąt dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt złotych.